Tadam, tadam! October 25th, czyli październik 25. Jedziemy na wycieczkę, zabieramy misia w teczkę. <laughs> Cieszę się z każdego dnia. Wiecie dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg dał nam szansę na to, żebyśmy mogli dać od siebie coś światu. I moją misją jest przede wszystkim pomaganie bezdomnym. I zauważyłem, że jest to temat dość szeroko pomijany, dlatego że podobnie jak ja kiedyś myślałem, większość bezdomnych po prostu chce być bezdomnym. To nieprawda. To są ofiary społeczeństwa, które zapomina o tym, co jest najważniejsze. A najważniejsze jest pomagać innym, zadbać o siebie, zadbać o swoje podstawowe potrzeby, zadbać o swoje zdrowie, przede wszystkim psychiczne, czyli modlić się, modlić się dużo. I dziękuję Ci, Panie Boże, za wszystko, co mi dałeś, a przede wszystkim za to, że pozwoliłeś mi być, kim jestem. I love you all. Pozdrawiam.